Cześć, dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam sztuczkę magiczną. Do przeprowadzenia tej sztuczki będziemy potrzebować rekwizytów. Głównym z nich jest płyta główna pochodząca z MacBooka Pro 15 z 2009 roku. W jednej z głównych linii zasilania CPU po podłączeniu płyty głównej do zasilacza mamy 0,3 V. Odłączamy zasilanie, wygrzewamy jeden kondensator na płycie głównej, przypadkiem zupełnie znajdujący się prawie dokładnie w tym samym miejscu, gdzie również tego typu uszkadzający się kondensator w MacBooku 2010 roku. I po podgrzaniu kondensatora robimy dokładnie ten sam pomiar na tej samej linii zasilania. I nagle voila! Zamiast 0,3 V mamy przewidziane zgodnie z schematem 1,1 V. Odwracamy płytę główną i nagle komputer zaczyna żyć, zaczyna działać. A tak już trochę bardziej na serio. Pamiętacie film, w którym opowiadałem Wam o problemach z diagnostyką kart graficznych w MacBookach 15-calowych z 2010 roku. Użyty tam został kondensator w sekcji zasilania karty graficznej, który nie nadaje się do tej funkcji i po wielu latach użytkowania uległ on uszkodzeniu i wiele, wiele serwisów na całym świecie borykało się z niewłaściwą diagnozą tych uszkodzeń, wymieniało karty graficzne, przy okazji nieświadomie podgrzewając ten właśnie uszkodzony kondensator, a problem zaraz i tak powracał. To znaczy, pomimo tego, że układ graficzny był nowy, to przestawał on działać po kilku miesiącach. I na dłuższą metę nikt nie wiedział, jak sobie z tym poradzić. Te komputery po prostu lądowały gdzieś tam na stertach złomu. Aż po latach ktoś wynalazł jednak to pierwotne uszkodzenie, które doprowadzało do takich objawów. Okazało się, że właśnie ten kondensator tracił swoje parametry i jego wymiana na inny, nie fabrycznie taki, jaki został zastosowany, lecz o innych wartościach, pozwalało tym komputerom wrócić do pełni funkcjonalności. I ja akurat to rozwiązanie poznałem, oglądając gdzieś tam po nocach live streamy, które swego czasu robił Louis Rossmann. I w swoim serwisie mieliśmy takich komputerów spisanych już na straty, przeznaczonych części chyba z 5 czy 6 sztuk i po prostu nie mogłem się opanować. Wsiadłem w samochód, pojechałem tam o pierwszej w nocy i siedziałem i lutowałem kolejne płyty główne, uruchamiając komputery. Po prostu uśmiech z twarzy mi nie schodził. I co więcej, po latach okazało się, że dokładnie taka sama sytuacja dotyczyła wcześniejszych modeli, to znaczy MacBooków Pro 15 z 2009 roku, które również nagle, nie wiadomo dlaczego, po prostu przestawały się uruchamiać. Nie reagował na przycisk power podłączony do zasilacza, w ogóle nie dawały żadnych oznak życia. I co się okazało? Okazało się, że dokładnie taki sam schemat zasilania został użyty do zasilania procesora, a rok później w modelach z 2010 dokładnie to samo technologiczne rozwiązanie zostało użyte do zasilania procesora graficznego. I w jednym i w drugim przypadku no, po czasie użytkowania ulegało to uszkodzeniu. Natomiast o ile w 2010 roku komputery z tym uszkodzonym kondensatorem się włączały, ale resetowały się pod obciążeniem karty graficznej, o tyle te starsze modele 2009 po prostu kompletnie nie dawały znaku życia. I dzisiaj pokażę Wam, jak sobie z tym poradzić, jak to szybko zdiagnozować tak naprawdę, jak sobie z tym poradzić. A problem jest o tyle skomplikowany, że aby wykonać tą naprawę, niestety wymiana kondensatora na inny jest troszeczkę utrudniona, ponieważ na samym laminacie jest tam tak gęsto od elementów, jakichś punktów pomiarowych i tak dalej, że trzeba troszeczkę pokombinować i zrobić taki ghetto mod. Jeśli, słuchajcie, ja się przyznaję, że to nie jest idealne rozwiązanie, jest ono wręcz niefachowe, aczkolwiek nie wpadłem na inne. Dlatego też, jeśli ktoś zna lepszy sposób, jakiś ma swój patencik, jak to wykonać, to bardzo chętnie go poznam, z tego względu, że no te komputery już nie są zbyt wiele warte na rynku, nie mają wsparcia dla najnowszych systemów operacyjnych, ale mimo wszystko ja wychodzę z założenia, że jeżeli sprzęt można uruchomić i może on jeszcze komuś posłużyć, to mimo wszystko warto poświęcić te 30 minut i to zrobić. I jak to się mówi, jak coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie. No i w tym przypadku ma to zastosowanie. No i zobaczcie, teraz przed oczami mamy schemat płyty głównej właśnie MacBooka Pro 15 z 2010 roku, tego, który wyłącza się sam pod obciążeniem graficznym. I to jest ten kondensator, o którym już tyle filmików było nagranych, że jego wymiana o innej wartości, mocniejszy, załatwia sprawę i pozwala tym komputerom działać prawidłowo, nie wyłączając się. No i tutaj mamy schemat z układem, z tym rozwiązaniem ideowym, rozpisanymi właśnie tranzystorami, kondensatorami, całymi liniami zasilania, jak to po prostu funkcjonuje. No i w momencie, kiedy przyjrzycie się tutaj tej prawej części, czyli tym dwóm kondensatorom, i teraz porównamy to ze schematem tego młodszego komputerka, który właśnie widzicie na ekranie, i również kondensator, poprzez który filtruje linię zasilania tego właśnie CPU. Odnajdziemy sobie go na schemacie. No i zobaczcie, to po prostu jest bliźniacze rozwiązanie, tak? Para tranzystorów tworzących tą linię oraz para kondensatorów filtrujących, wygładzających to napięcie. Dokładnie takie samo rozwiązanie.
No i możemy tylko przypuszczać, że projektanci Apple dokładnie wiedzieli, że skoro te komputery wracały na gwarancję, to jest to wadliwe rozwiązanie, a mimo wszystko zastosowali dokładnie taki sam schemat zasilania w kolejnych latach, w kolejnych rocznikach, w kolejnych modelach. I tak jak mówiłem, te komputery nie są demonami szybkości, są oparte o procesory Core 2 Duo i maksymalny system, jaki możemy tam zainstalować bez żadnych modyfikacji dodatkowych, to jest 10.11, ale mimo wszystko, no jeśli takowy gdzieś tam jest w waszym posiadaniu i posiada tego typu uszkodzenie, które, tak jak powiedziałem, w bardzo prosty sposób można szybciutko zweryfikować, badając napięcie na tej jednej linii, no to warto przemyśleć, czy może faktycznie jest sens wykonać tą naprawę, tak aby ten komputer gdzieś tam posłużył jeszcze do puszczenia muzyki czy przeglądania internetu, bo z dyskiem SSD do tego może jeszcze posłużyć.